Moje najboleśniejsze łono zniosło cały ból, mówi Matka Boża, czyli to jej serce, należny, który był należny Ewie za jej występek. Moje serce, nowe łono, na którym zrodziłam nowych świętych synów i święte córki dla ich boskiego Kościoła. Dziś wam to już ogłaszam, na dwa serca chcę was mieć przynajmniej 1000. I to przyjdźcie z kwiatkami. Zrobimy taki piękny ołtarz przy Matce Bożej Królowej Polski w Niebowziętej, tam będzie sobie wkładali te kwiaty. Żeby parę dni to stało. Że byłby zewnętrzny znak, że zrozumieliśmy tajemnicę nowego łona, czyli serca Matki Bożej, na którym Matka Boża zrodziła tak wielu świętych synów i nowe święte córki dla ich boskiego Ojca. Bo to, co Matka Boża robi dzisiaj w Kościele i w świecie, jest wszystko ukierunkowane na Boga Ojca. Ból mojego serca, Matka Boża mówi, jest wielką tajemnicą. Dziś wam sobie, Matka Boża bardzo cierpi, kiedy umierają jej dzieci, do której zaglądają tylko nieliczni, ale dziś chcę wam objawić jego ogrom. Kiedy świat pozna, jak go miłuję, jak wiele cierpień cierpiałam dla niego, może uwierzy w moją miłość. I tu Matka Boża wyjaśnia. Widzisz, dziecko moje? Opisuję ci ogrom tego cierpienia i jego niewidzialny, mistyczny wymiar. Wymiar narodzin nowej ludzkości. Abyś poznała, że utrata choćby jednego dziecka jest dla mnie tragedią nieporównywalną żadnym bólem na ziemi. Każde dziecko, każde moje dziecko, a więc każdy człowiek został ofiarowany mi przez jego Ojca, poczęty w Ojcu i złożony na moim łonie, jakim jest rozkoszny raj mojego serca. Poczęty z Ojca, to już Państwo rozumieją. Nasza dusza była w Bogu. To jest pierwiastek boski w nas. Tylko dzięki niewoli świata i ciału my nic nie pamiętamy z tamtej rzeczywistości, z tamtego piękna i z tamtej harmonii. Niemowlęta moje nie chcą jednak mojego pokarmu, wypluwają go z odrazą, choć jest samą słodyczą. Odwracają swoje twarzyczki od mojego oblicza, choć nie są zdolne same chodzić. Wyrywają się z moich czułych objęć i upadają na ziemię.
Pragnę je podnieść, ale one nie chcą mojej pomocy. Leżą zupełnie bezbronne, głodne, umierające. Nie chcą, abym je podniosła, abym je karmiła, abym je ogrzewała na mojej piersi. Matka Boża mówi, słyszę ich płacz, ale nie mogę ich utulić wbrew ich woli. Moje serce umiera powtórnie nad każdym z moich umierających dzieci. Tak samo jest wymiarem natury Boga. Bóg cierpi. Jak Matka Boża tak cierpi, to Bóg x razy więcej cierpi. Bo ona jest tylko odblaskiem. Miłość Matki Bożej jest odblaskiem miłości Boga. Jaki to musi być ból Matki Bożej, kiedy jej serce powtórnie umiera nad każdym z jej umierających dzieci, które konają u jej stóp, a Matka Boża mówi, ja zmuszona jestem patrzeć na ich agonię. No i to ich zdanie zaboli. Tu by jeszcze wytrzymali to o Matce Bożej, co mówi, ale teraz cytuję jej słowo. Aż w końcu przychodzi po nie ten, który odbierze mi je na zawsze, czyli szatan. Och, gdyby on ich pragnął z miłości, chodzi o szatan, oddałabym mu je i bym była pocieszona, ale jego piersi pragną, ale wiem, że on pragnie je mordować. On nigdy nie da im jeść, nigdy już nie będą tulone, nie będą pocieszone, już nigdy nikt nie otrze im łez, nie pogładzi ich włosów, nie okryje pieszczotą ich serc. To koniec. Widzisz teraz, jak wielkim kłamcą jest ten, który kłamie o mojej miłości do was. Jak się nie wstydzą nasi biskupi wydawać dekrety antymaryjne, blokować pielgrzymowanie do Maryi, blokować jej pobożność. Pomyślcie, po czyjej stronie oni stoją. W takim dokumencie macie określone stanowisko, czyj to jest syn i ilu panom służy. Każde moje dziecko to nowa księga miłości. Nowe szczęście matki, nowa radość. W każdym z moich dzieci widzę podobieństwo do ich ojca. Jakże jest piękne każde nowe dziecko, które mi daje.
Córko, moje serce jest ogromem miłości, ale również jest przepaścią cierpienia. Niezliczone są jego tajemnice, niezliczone sztylety wbite w jego łono, ale i nieogarniana miłość, jaką nieustannie płonie ku wszystkim swoim dzieciom. Moje najdroższe dziecko, szatan próbuje zabić tę miłość, godząc w to serce, odbierając mi kolejne dzieci, ale nie może tego uczynić, choćby całe było jedną wielką raną, bo jego źródło jest w sercu nieskończonej miłości, niezniszczalnego źródła, w którym zjednoczone jest moje serce z niepojętym ogniskiem miłości, jakim jest serce mojego Syna. Pamiętaj o moim sercu. Twoje modlitwy wynagrodzenia bardzo mnie pocieszają. Potrzebuję tych wynagrodzeń. Czyń je nadal i zachęcaj, aby je podejmowano. Kocham Cię, moje małe dziecko.